No.
<laughs> Chcesz bukakę.
<laughs> Jesteśmy chętni.
O, plant. Nawet nie umie napisać, ty.
A to nie, nie, to jakiś szugi. Poland, kurwa.
Widzisz, pasie, ma róbcie miejsce dla pancia. Widzisz, od razu napisał, że do nas. Ten. Kurwa.
Ej, jednego nie wczytało o nich.
No i tak ma być. Najlepszego nie wczytało.
Nie wiem, czasami taki z taką słabą rangą umie dobrze grać.
A, życie mi się kończy.
No uciekaj się, osłaniam.
Spierdalam stąd.
Osłaniam cię.
Okej, mam hełm, się muszę zregenerować.
Spoko.
No tu jakiś snajper na dwójce.
Woo!
Ciekawe, czy trafię granatem.
Gdzie był?
No, on
No,
Pod tobą.
trafił granat.
od torów.
Ło. Co ja zrobiłam?
Puch. Eee, Fabian Puch tam idzie, od torów.
Koło autka bombę robią. Dżihadyści.
Nic nie robią. Pałkę robią.
To na dwójce. Na dwójce.
Patrzę, że jakoś uderz srekę.
Jestem. O, ktoś Maryśki kapowa wziął.
Na górze jest jeden.
No właśnie. Ej, no to, to, to pff, mała
Plecy.
Nie, to nie był kapow.
szansa tu była w ogóle, ty. Sam zostałem jak kurwa, nie wiem co, o co tu chodzi.
Palec. Ho, Marysia, idziemy na jeden.
Jeden, a.
Jeden, jeden. No dobra. Jak tam na torach?
Na dwójce, kurwa. Na dwójce kurwa.
Ło!
Ten to dopiero ma przeczytanie gry.
Dobra, idę na dwójkę.
Tu jest bombka.
O, kurwa, musiał mnie zabić. W okienku też był jeden. Na dole, Pablo.
Właśnie widziałem go, ale uciekł.
Ja tam założyłem minę.
Ale bardzo obity był.
Może dlatego uciekł.
Spierdolaj. Ja head, kurna.
Głowa.
Ja mu napiszę.
Autoinżynier.
Tak mu napisałem.
Ej, on mówi, że a, to masz autoinżyniera.
Dickhead.
<laughs> Głowa, głowa pisiora mu napisałem.
Dwójka będzie.
Ho, Marysia.
O Marysia, o Marysia.
Chodź od pleców im pójdziemy.
Ja idę z tobą.
No, idziemy kawa.
Okienko. Dobra, już nie ma okienka.
Nie nazywaj mnie Kawa. Jestem albo Artur, albo Fabian.
Uuu, dziureczka na ogrodę.
Dobra.
Fabian może go od dziurki zaatakować.
Od dziurki?
No?
No kurde, zraszował mnie tutaj. Na górze jest.
O właśnie.
Idzie od torów. Na górze.
Dobra. Niech ktoś defuje, inżynier.
Kurwa.
Góra. Defujcie. Ej, ja strze- widzieliście, ja strzelam ze skauta do beki i ten mi wlazł pod celownik.
Hm. Udało się. Nie poleci.
Hm.
Wiesz, widzę.
Komary się na jeden.
Kuwa, z góry. Jeszcze jeden tam jest, snajper.
Oj.
Dwóch tam jest. Na jedynce, na jedynce dwóch.
No nie! Na torach tu jest jeden.
Przy torze go. Jeszcze jeden snajper.
O nie.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Jeszcze jeden idzie. Snajper.
Skąd?
Luźne majtki. Ja go słyszę.
No go słyszę. No, z lewej. Dawaj z lewej mu wyskocz.
BUM!
Badumc.
<laughs> Zgarbił się jak kurna ten Quasimodo. O, Baltazar, mów tam, pozycja.
Na dwójce ktoś jest.
No jest, jest, jednego widziałem.
Kuwa.
O,
Młody mnie zdjął yy, na prostej na jedynce.
to najlepiej by było.
Timo, będziesz tam widział na wprost ciebie.
O,
Nie wierzę. Już on tam przeszedł na lewo chyba. Na lewo.
No.
o ty kurwa, ty.
Plecy, no mówiłem plecy.
Ładnie, pięknie. Jeszcze jeden tam idzie do ciebie, Diablo.
Z prawej, z prawej.
Ej! To dwóch tu było.
No, a znowu sam byłem?
Dobra, nice.
No, bez jaj. Ej, wy mnie zostawiacie w sytuacji.
Dobra, chodźcie, rysujemy.
Biorę medyka.
Jeden, jeden.
Kurna, miejsce dla będzie poleci.
Ej, nie dotykać mnie.
Miałem zamiar cię zmacać jeszcze.
Na dwójkę jeden poszedł, reszta na jedynce.
O fuck. O fuck.
No przy aucie jest jeden.
No jest przy aucie.
Rzuciłem mu tam granatę.
Gdzie jest mój medic? Kurna.
No kurwa.
Tutaj.
Ej, młody jest koło Hammera.
Leczyć się?
O fuck.
Dobra, panie i panowie, spadam w kimę.
Medyk, medyk mnie resni. Mnie, mnie, mnie.
Mnie, czyli którego? Skąd ja mam wiedzieć?
Tego drugiego. A nie, Maryśkę.
Tego nie tego, to ja. A ty mi zamierasz nie reśni.
Dobra, miłej nocy, dobranoc.
Mój, e.
Moje. Moje. <laughs> Dobre to było. Moje.
Buddy disconnected from your channel.
Timo, ty wziąłeś bombkę.
Co?
Bombkę wziąłeś.
Aj, sorki.
Podpierdoliłeś mi.
Sorki, nie chciałem.
Snajper.
Dobra.
Chodź na to. To mu wyjaśnię.
Fuck.
Medek, dawaj tu.
Ten Radgar jest w budynku na dwójce. Na dole.
Idę do niego.
Osłaniać mnie?
Pablo, weź mnie tutaj ten.
Wait. No nie zdążyłem.
Albo, albo nie musisz, nie? <laughs>
No.
Ale się starałeś, nie?
Dobra.
No tak, biegłem.
<laughs> Już byłeś, już, już dochodziłeś.
Już miałem kliknąć, żeby cię...
Już dochodzi.
<laughs>
Tak, już dochodzi.
Już klikałem, żeby cię naprawić i nie pykło.
Wow, dwóch tam było. Dwóch stron.
Medyk.
No czekaj, chyba...
Kurna. Ło, no.
Na lewo, na lewo medyk masz.
Zojebał ty.
Z prawej będziesz miał. Z lewej, z lewej.
Teraz.
Aj!
Prawej, lewej.
Z prawej, z lewej, z prosto. Z...
Dobra, trzech na jeden, dwóch na dwa. Chodź Maryśka ze mną.
Gdzie?
Ja idę na jedynkę. Idzie ktoś ze mną?
Gdzie mam iść?
Na dwa.
No dzięki, że ktoś ze mną poszedł, nie?
A ty, Fabian, co? Modlisz się przy ścianie?
Dobra, Fabian.
Tu ktoś chodzi.
A co gadał?
Coś tam to Baltazar wypierdalaj, ale nie wiem, o co mu chodziło. Kurwa, ten znowu tu siedzi.
Tu.
Ja pierdzielę, ma złotego eksara i jest tu mina. Pod wami jest koleś.
Nie.
Na, na, na plecy idzie tam.
Dwóch jest obok Tima.
Oj, ja chciałem im z kosy. Sorry.
Paweł, trochę w złym miejscu jesteś, że tak powiem.
No.
I to bardzo w złym miejscu.
Młody, kurwa, jak on to zrobił?
Ten śpi zaś. <laughs> Resaj go. Koło was jest za ścianą. Na prawo będziesz go miał.
Stój, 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 stój.
Na prawo, na prawo. Na prawo.
No nie, kurwa! Nie mogłem trafić.
No bez jaj, ej.
Dobra.
Co ty masz za broń?
No bo lagi mam.
Kupienie i napierdalamy. Jedynka czy dwójka?
Jedynka. Dobra, idźcie, ja na plecach zostanę.
No, tu trzeba chyba zostać.
Fuck. Na dole jest.
No właśnie.
Tam.
Maryśka.
Marysia.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Fuck, fuck.
dwadzieścia jeden.
Ja pitole, jest lipa znowu.
Marysia. Po prawej.
Ja tu ubezpieczenia nie mam w ogóle, ty.
Marysia, po lewej teraz. O.
Maryśka, uważaj.
Plecy. Tam za...
Maryśka, oni są na jeden na respie.
Tam ktoś był. Dobra.
Idą do ciebie, idą do ciebie. Tu, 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 przed tobą.
Eee.
No od tej strony, gdzie jest pociąg.
Ale cheater.
No.
No, nice.
Jeszcze inżynier.
Dobra.
Teraz, dawaj.
Aj.
Uuu, w takiej odległości.
Sorry, bo ja zepsułem to.
Maryśka w końcu deskę, co?
No, tak napisał.
Na górę.
<laughs> Jakie chamstwo.
Na górę.
Mm.
Na jedynkę.
Taka Maryśka.
Jedynkę zrobię. Maryśka, nie raszuj. Skam się tam gdzieś. Chyba dwójka, dwójka.
No dwójka, dwójka, chodźcie dwójkę.
Resać go będzie. Baltazar, jebnij tam granata, jebnij tam granata. Dostał koleś. I jeszcze raz.
No kurwa. Nikogo chyba nie zabiłem. Nie, dobra, zabiłem.
Uwa, gdzie on jest? Tam on był młody. Za pociągiem. Uj. O, tam przy jednej był bardziej.
Na jedynkę raczej pobiegli. Jest na górze, na górze, na górze.
O, na górze, na górze.
Na górze jest.
Uch.
Jeden spadł na dół.
A drugi może wejdzie oknem.
Uważaj.
No co ty dajesz?
No po nogach strzelał, dobrze.
Ale nie, dwa razy nie trafił. A przecież on stał.
No ale próbował.
To jest temat.
Chowaj się.
Na górze.
To ja wiem.
Dobra, to jest... Aha, inżynier.
Ale musi podłożyć, bo inaczej dupa, nie?
Ja idę plantować.
Jest, jest, jest.
Na czas, na czas. Tylko weź nie wychylaj. Dobra, pięknie.
Zabił go. Nice.
Odwrót.
<laughs>
<laughs> Dobry temat, odwrót. Dobra, teraz może na dwójkę, bo tutaj ta, ta jedynka to w ogóle nie wychodzi.
Dobra, no to dwójka.
No. Ej, to chodź, ja na plecach zostaję. Ej, tutaj w krzakach będę.
Ty generalnie powinieneś tutaj...
Fabian.
Aha, Baltazar tutaj.
Fabian, masz pak.
Mnie nie widać. Ej, idę od pleców, puść się.
Ja dostałem. Kurna, jak ja snajperów nie lubię.
Ten snajper.
Baltazar musi... O jen.
Aj!
Paweł, ty nie powinieneś tam stać, bo...
Zabiłem go.
Kurwa.
Snajper nie żyje. Zabiłem go granatem.
Ale chujek.
Kurde,
Kurde.
Ale nas pojechał.
zraszowałem, sorry.
Złoty Eksar.
Mogłem to ugrać. Ha. Chodźcie góra.
Ja postawiam, że na dwójkę pójdę.
Ja też.
Idziesz?
No.
Wiem.
Drugi skampi za kontenerami na jedynce.
Ktoś tu dym puścił. Jest, idą.
Na jedynce, na jedynce są.
Na dwójce też jest ktoś.
Kur... Sorry.
O nie.
Na dole są, w budynku. Fabian pod tobą.
Wiem.
Ładnie. Ej, jeszcze jeden.
A to jest ten, kurwa, kutafon.
No, no, siedzi, siedzi pod tobą tam.
Jeszcze jeden. Timo, tam był.
Widzisz go?
To jest ten najgorszy. I on chyba zgubił pakę, tak?
No, no, odplantować chciał.
No i gitara. Dobra. I to mamy tutaj teraz.
On tu musi przyjść, nie ma chuja. A Timo, ty tam siedzisz?
No bo tu ktoś łaził obok niego przed chwilą.
Jest? To ci pomogę.
Ta, jest tam. Tak.
No, nice.
A Timo nic nie mówi.
Nic z tego. Kurwa.
Dobra, zrobię tak. Chyba na górze ktoś jest, tak czy nie?
Plecy.
Dobra, w końcu udało się.
Plecy od torów.
Medyk tu jest. Ktoś wszedł. No, no.
No, no, widzę, widzę.
Już nie. Udało się.
Co to miało być? Ty, ja, ty ślizgiem, a tu pipa.
No się cię chciałem uleczyć.
Zregenerować trochę. Okej, dzięki.
Dobra, to medyk spoko.
Jeden został. Podkładacie?
Nie.
No, to ma pakę.
No, ja pierdzielę, ej.
Czekajcie. Idzie, idzie na was. Idę wam pomóc. Zost- Trzymajcie go.
A, dobra.
Ale zjebane tej.
No, ja, ja go chciałem zabić, a Marysia mi go ukradła.
No ja go też obijałem, ja go raszowałem.
Ja bez sensu zrobiłem ruch, uwierzcie mi. W ogóle, ja miałem chyba sześć jeden albo siedem jeden, nie? A jedenaście jedenaście.
Miejsce dla końca.
Gram jeszcze?
No, dobra, mam pasę.
No.
Ale jak tak już się roz...